Hej, tu Klara dzisiaj. Widzicie mnie? Widzicie. Dobra. Chyba <laughs> widzicie, dobra. Kupiłam sobie serduszkowe płótno, widzicie? Słodziackie. Zobaczcie, tu taki nowy zestaw takie. To ogólnie w Action kupiłam, w Nowym Świecie, w Action. Nowy Świat Action, okej. Taki. Takie serduszkowe płótno. Oczywiście nie mogło, farbki takie, jak wiecie, już mam o tutaj. Takie akrylowe. Jeszcze tu mam akrylowe. Wam pewnie pokażę. Takie. Tu zbytnio kolorów nie widać, ale tutaj widać. Widzicie? No i dobra. No i mam te farbki. Oczywiście nie mogło zabraknąć pędzli do malowania. Patrzcie, jakie ładne. O, sorry za moje włosy. Gdzie ty mi uciekasz? Dobra, tu taki pędzel, taki, taki i taki i taki. Sorry za moje włosy. Dobra, no więc tak się prezentują pędzelki takie. Więc pamiętajcie, Action w Nowym Świecie. No więc pa!